Sami przepływają plany, świat, nasze sprawy. Zamknięty w rozsądku granicach, niczym w Alcatraz. Choć wierzę, że na końcu życia stworzę Taj Mahal. Świat, nasze sprawy. Między palcami przepływają plany, świat, nasze sprawy. Zakony centrum uwięziony w aucie przez czasu wehikuł. Wsłuchuje się w muzyki, nieskończony zasób na nośniku. Wiele ma wielkie ego, lekko mowę do tworzenia mitów. A co jedynie ich unosi w życiu, to godziny szczytu. Widzę w lusterku pannę, co bluźni na mnie, grożąc mi ręką, wygląda to przezabawnie. Nie wierzę, nerwy wyzwają ze szkodą na piękno. Przyglądam się jej dokładnie, jak puka skoczyło z agresją. Chyba ją wczoraj spotkałem, poważnie prosiła o zdjęcie tuszowo pod teską. Próbuję ją składką przeczytać, że im jestem synem. Jeszcze wysiądzie z auta, istna komedia jak w filmie Killer. Może to karma, myślę, co ja jej zrobiłem chwilę. Po co ta egzaltacja, patrząc na nią, nie wierzę w co widzę. Czekaj, zaczyna się akcja, słyszę, jak trzasnęła drzwiami. Spokojnie w lusterku obserwuję bacznie, jak rośnie moc oburzenia na twarzy. Czuję, że idzie, więc otwieram okno, czekam już na to, się teraz wydarzy. O matko, to pan! I widzę ten wyraz wstydu, moment skupienia zamiary. Zamknięty w rozsądku granicach, niczym w Alcatraz. Choć wierzę, że na końcu życia stworzę Taj Mahal. Świat, nasze sprawy. Między palcami przepływają plany, świat, nasze sprawy. Zamknięty w rozsądku granicach, niczym w Alcatraz. Choć wierzę, że na końcu życia stworzę Taj Mahal. Świat, nasze sprawy. Między palcami przepływają plany, świat, nasze sprawy.